Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale. To już jest trzeci film z rzędu, lecimy z regularnością. Wreszcie mogę jakby spełnić moje postanowienie noworoczne i się troszeczkę bardziej zawzięłam, jeżeli chodzi o ten kanał. Filmy będą pojawiały się w poniedziałki i w czwartki, więc zapraszam. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Nie wierzę, że to mówię. Dzisiaj będzie book tag, czyli taka lekka odskocznia od recenzji, od gadania o książkach, chociaż tutaj w sumie też będę gadała o książkach. Jest to tag Don't Judge a Book Tag, czyli nie oceniaj książki po okładce, tego typu coś w tym stylu. Jest to 10 szybkich pytań, 10 szybkich książek. Przechodzimy do tagu. Pytanie pierwsze. Historia, która nie pasuje do okładki. I ja mam tutaj Dotyk Julii. Jest to pierwsze wydanie z 2012 roku. Jak wiecie, późniejsze te okładki mają takie oko i w zależności od części ona ma tam oko bardziej zimowe, wiosenne, jesienne. A to jest pierwsza książka jakby w polskiej oprawie, bo to oko jest oprawą zagraniczną, w polskiej oprawie i wydano ją właśnie w formie baletnicy. Dlaczego? Nie wiem. Natomiast ja szczerze <laughs> kupiłam tę książkę właśnie dlatego, że była tutaj baletnica, ponieważ ja od dzieciaka byłam zakochana w balecie i jak zobaczyłam, że jest książka o baletnicy, że ma na imię Julia, bo to jest moje ulubione imię, to mówię, ojej, to będzie świetna książka dla mnie. W ogóle nie ma to nic wspólnego z baletem. Jest to książka fantastyka młodzieżowa i historia opowiada o dziewczynie, która ma taką moc, że poprzez to, że kogoś dotknie, może kogoś zabić. Nie ma nic wspólnego z baletem. <laughs> Jest to taka bardziej postapokaliptyczna wizja świata. Trochę trójkątu miłosnego, jak to w tamtych czasach było, bardzo popularne w każdej książce, więc tutaj również jest trójkąt miłosny. Te książki dalej są na rynku do kupienia, tylko mówię, w tej oprawie z tym okiem to wydanie w ogóle wydaje mi się, że jest już niedostępne. Nigdzie go nie widziałam. Jest naprawdę bardzo, bardzo stara i kompletnie nie pasuje do treści. Pytanie drugie. Okładka, której nie cierpisz, a książkę uwielbiasz. Tu miałam naprawdę wielki problem, żeby znaleźć taką książkę, ponieważ chyba nie mam takiej okładki, której nie cierpię. Naprawdę stałam przy tych moich regałach i każdą książkę po kolei przeglądałam. Mówię, no ale w każdym się coś podobało, więc ta książka jest taka trochę naciągana. Jest to Nasze małżeństwo. Książka jest naprawdę bardzo dobra. Jest to historia o tym, że mężczyzna trafia do więzienia, osądzony, wydaje mi się, że on był osądzony o gwałt, ale nie jestem pewna. Głównie dlatego, że jest osobą czarną. Czyli podobnie jak w Zabić Drozda mam podobny troszeczkę motyw, jeżeli chodzi o osądzanie poprzez rasizm. I tutaj po prostu ta okładka jest taka Taka prosta i nie ma w niej nic takiego wow, natomiast fabuła tej książki jest o wiele lepsza niż okładka. Dlatego może ta okładka mi się mniej podoba, bo mówię, to jest trochę naciągane, bo ona jest prosta i ładna w swoim minimalizmie, ale jeżeli miałabym wybierać z książek, których po prostu mi się podobają forma, a okładka nie, no to wybierałabym tą, no bo po prostu jeżeli macie okazję przeczytać tę książkę, to czytajcie, bo jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Jest to właśnie historia ogólnie małżeństwa, tak? Czyli on trafia do więzienia i to jest historia tego, jak to jego żona przeżywa i jak oni sobie radzą na tej płaszczyźnie tego, że on jest teraz skazańcem, ona jest jego żoną i jak wygląda ich relacja. No, bardzo dobra, trochę psychologiczna książka. I teraz analogicznie książka, której bardzo nie lubisz, ale ma piękną okładkę. I tutaj nie miałam problemu, ponieważ mi osobiście nie podobała się Diabolika w ogóle. W ogóle mnie ta historia nie poruszyła, nie wciągnęłam się w nią, w połowie tej książki ją po prostu porzuciłam. Nie poczułam tej miłości, jaką ona miała w czasie, kiedy stała się popularna na rynku i trochę mnie rozczarowała, a okładkę uważam, że ma przepiękną, ten motyw taki połowie mechaniczny. Po części pasuje do historii jak najbardziej, ale mówię, nie porwała mnie ta historia. Mam ją na półce, ale myślę w ogóle, żeby ją sprzedać, bo w ogóle nie czuję z nią powiązania. Pytanie czwarte. Książka, którą z początku myślałaś, że nie polubisz, ale pozytywnie się zaskoczyłam. Jest to w sumie nie tyle co książka, co ogólnie seria Anety Jadowskiej. W ogóle nie patrzcie na moją okładkę, bo ona jest spalona przez słońce. Niestety leżała na parapecie i promienie słońca mi ją w lato zżarły mi kolor, jestem z tego powodu bardzo zła. Ale podeszłam do tej książki tylko wyłącznie dlatego, że mój drogi, serdeczny przyjaciel ją kocha, a ja miałam takie polska fantastyka. Ja tak jakoś, nie wiem, byłam tak bardzo sceptycznie nastawiona do tego, że wiecie, polskie miasta i polskie nazwy i jakaś magia w tym wszystkim, to mi totalnie nie pasowało i naprawdę się pozytywnie zaskoczyłam. To nie jest jakaś książka najwyższych lotów i jakiś tam nie wiadomo jaki fenomenalny kunszt pisarski, ale bardzo dobrze się przy niej bawię i przy kolejnych częściach również, więc myślę, że to jest książka idealna do tego pytania. Nie spodziewałam się tego, pozytywnie mnie zaskoczyła do takiego stopnia, że postanowiłam czytać kolejne części. Pytanie numer 5. Książka, którą na początku myślałam, że pokocham, Ale się rozczarowałam i jest to książka, o której ostatnio mówiłam na kanale, czyli jest to Bromance Klub Książki. Miałam wobec niej inne oczekiwania, myślałam, że będzie o wiele lepsza niż była, rozczarowałam się na niej, może nie aż tak bardzo, ale jednak trochę tak, bo oczekiwałam czegoś więcej i tego nie dostałam. Całą moją opinię będziecie mieć gdzieś tutaj w karcie i zapraszam Was do obejrzenia tego filmu, tam dowiecie się więcej, dlaczego mnie ta książka rozczarowała. Pytanie numer 6. Zwrot akcji, którego się nie spodziewałam. I tutaj pokażę Trzy Mroczne Korony. Jest to książka z wydawnictwa Moondrive, która była wydawana... Kiedy to było w ogóle? W 2017 roku. Wydawnictwo stworzyło taką akcję, że wspieramy wydanie, coś takiego to się jakoś nazywało, że my jako odbiorcy płaciliśmy za taki jakby preorder tej książki i w tym wszystkim była właśnie pierwsza część, druga część i jakieś tam gadżety i tyle, ile jakby my tych książek sobie zamówiliśmy, tyle zostało wydanych. Takie jakby zabezpieczenie dla wydawnictwa, nie mieli żadnej nadwyżki, nic im nie zostało. Całkiem spoko opcja i ja z tego skorzystałam, bo też chciałam wspierać właśnie w tym wszystkim wydawnictwo. I wzięłam tą i mam tą książkę z Zielonymi Brzegami i mam też drugi tom i drugiego tomu w ogóle nawet nie przeczytałam, ponieważ jest to historia o trzech siostrach, bliźniaczkach, które zostały jakby rozesłane w trzy różne miejsca danego państwa i one w wieku chyba tam 16 lat muszą walczyć na śmierć i życie o tron. Jakby brzmi to mega. Brzmi to naprawdę bardzo fajnie. Natomiast ta książka trochę poszła nie tak, jak myślałam. To znaczy, myślałam, że to będzie naprawdę bardzo taka dobra fantastyka, że one będą się tam faktycznie mordować i tworzyć jakieś trucizny i jakąś broń i że to będzie jakoś tak, nie wiem, bardziej krwawo, a to było takie bardzo delikatne w sobie. I nie podobało mi się, jak to wszystko się w sumie skończyło, więc dlatego drugiej części nawet nie zaczęłam. Dlatego myślę, że to jest książka, którą mogę pokazać tego, że zwrot akcji mnie zaskoczył. Kolejne pytanie to autor, po którym nie spodziewałam się zbyt wiele, ale pozytywnie mnie zaskoczył. I jest to Katarzyna Berenika Miszczuk i książka Szeptucha, ponieważ ja w styczniu przeczytałam pierwszy tom, drugi, trzeci i czwarty, i piąty? Ile jest tych tomów? W każdym razie całą serię Szeptuchy i się tak naprawdę zakochałam w tych książkach. Zaczęłam teraz czytać Ja Diablica, czyli jakby kolejną jej serię. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona piórem pisarskim właśnie Katarzyny Bereniki Miszczuk, bo Jest taki lekki i taki bardzo przyjemny w odbiorze, że zamówiłam te wszystkie książki i na pewno na moim kanale pojawi się niedługo recenzja całej tej serii o Szeptusze, bo jest naprawdę świetna i ja się nie spodziewałam, że tak mi się bardzo spodoba. Nie spodziewałam się, że spodoba mi się pióro tej pisarki, zawsze mi się kojarzyło z taką typową polską obyczajówką, wiecie, to jest taki klimat, że niektórzy je lubią, niektórzy ich nie lubią. Ja należę do drugiej grupy, a tutaj to się naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczyłam i będzie o tym film. Następny to będzie, więc śledźcie na bieżąco, jeżeli jesteście ciekawi, o czym jest ta seria i dlaczego tak bardzo mi się spodobała, no to następny film właśnie będzie o Szeptusze. Pytanie ósme. Motyw literacki, za którym nie przepadasz, a w tej książce Ci się spodobał i jest to Kirke. Ja nie przepadam za retellingami. Rzadko który retelling mi się podobał. Tutaj mamy może nie tyle co retelling w sumie, ale taką zbeletryzowaną historię mitu o Kirke i naprawdę mi się bardzo podobało. Ja wiem, że ta książka ma swoich fanów i hejterów, <laughs> mogę tak to nazwać. Ja należę do takiej grupy pośrodku, bo ona nie jest jakaś rewelacyjna, to nie jest książka, która jest bogata w akcję, broń Boże, bo ona jest naprawdę w swoim tempie dość nudna i tam się aż tak bardzo nic nie dzieje, ale jak ktoś lubi mitologię grecką i jest takim troszeczkę freakiem, to myślę, że znajdzie tutaj coś dla siebie, bo mamy tutaj całą historię właśnie Kirke. Bardziej rozbudowaną niż tylko tyle, co podaje nam Wikipedia, czy tego, co się uczymy w szkole, kim była Kirke. Bardzo bym chciała przeczytać też książkę tej autorki o Apollo, ale nie mogę jej znaleźć w ogóle na polskim rynku. W sensie wiem, że ona jest wydana, ale wydaje mi się, że to jest dawna, stara, że ciężko ją dostać. Natomiast Kirke bardzo mi się podobała, chociaż mówię, nie sięgam po retellingi, ani jakieś takie beletryzowanie jakichś książek, jakichś biografii, rzadko kiedy. Chyba mam takie dwie, Da Vinciego i Coco Chanel, ale nie lubię aż tak bardzo takiego pióra pisarskiego. A tutaj naprawdę mi się to podobało, ale mówię, to jest ciężka książka, bo nie każdemu ona się podoba. Kolejne pytanie to jest książka, którą pokochałam, pomimo tego, że jest gatunku, którego zwykle nie czytam. I jest to Misery od Stephena Kinga. Ja Stephena Kinga nigdy nie czytałam, w sensie zarzekałam się, że nigdy nie będę czytała, ponieważ piszą horrory, a ja się horrorów bardzo boję i myślałam, że czytając książkę będę się jeszcze bardziej bała, bo bardziej będę sobie wyobrażała i jak film trwa 2 godziny, tak książki nie czytam 2 godziny, tylko trochę dłużej. Naprawdę się pozytywnie zaskoczyłam. Bardzo mi się podobała. Ona była taka pełna mroczności i taka krwi, no naprawdę mi się podobała. Po przeczytaniu tej książki sięgnęłam po kolejne książki Stephena Kinga, bo tak bardzo mi się podobało, ale nie robię tego w ciemno, tylko się pytam osób, które czytały <laughs> Stephena Kinga, czy ja mogę tę książkę przeczytać, czy ona jest na moją psychikę, czy jednak sobie mam odpuścić, więc... Ale to wszystko dzięki Misery. Misery też została mi polecona jako pierwsza, chociaż później dostałam opinię, że nie powinnam jako pierwsza, bo ona nie jest aż tak bardzo lightowa, jak mi się wydawało, więc jest taka podobno pośrodku. Niezbyt lekka na Stephena Kinga, ale nie jest jakoś też tak bardzo przerażająca jak na Stephena Kinga. Ona jest taka pomiędzy, mi się bardzo podobała. Jest podobno też film, ale jakoś mnie nie ciągnie do ekranizacji. Książka jest rewelacyjna. I ostatnie pytanie, czyli książka z mojego TBR-u, którą myślę, że pokocham. Jest to Duna. Myślę, że nikogo to nie dziwi. Dalej jej nie zaczęłam, dalej mam przed nią jakieś opory, ale wiem, że jak już ją zacznę, jak zacznę ją czytać, to wiem, że ją pokocham. Jestem tego przekonana, ale jeszcze tego nie zrobiłam. Jeszcze mam 10 miesięcy. Zrobię to, ale jeszcze nie zaczęłam. To by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście ten krótki book tag książkowy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do następnego filmiku. Pa!